Wielkiej gry. Spotkał się z Tomkiem Sakiewiczem niedługo przed śmiercią, dziennikarzem Gazety Polskiej, bo rozumiał, że materiały, które ma, albo wyciągną go w górę do wielkiej polityki, albo zakopią go 1,5 metra pod ziemią. Takie to były materiały. Mówił Tomkowi Sakiewiczowi, że bardzo się czegoś boi. Boi się o swoje życie. Gwarancją jego życia są zdeponowane materiały pewnego prawnika, jego przyjaciela, powiernika jego tajemnic. Tomek Sakiewicz miał go doprowadzić do Jarosława Kaczyńskiego. Mieli się spotkać. Tomasz miał być pośrednikiem w tych spotkaniach, ale nie zdążył, bo do tego spotkania nie doszło. Andrzej Lepper zginął dlatego, że zawierzył nie temu człowiekowi, co trzeba. Powiernikiem swoich tajemnic, swoich nagrań i swoich dokumentów uczynił człowieka, który był na pasku WSI. Tym człowiekiem był mecenas, a wcześniej znany warszawski prokurator Ryszard Kuciński. Ja znałem świetnie Ryszarda Kucińskiego, jeszcze jako dziennikarz dziennika Życie, dziś nieistniejącego, gdy tenże był prokuratorem apelacyjnym w Warszawie. Chodziłem do niego jako dziennikarz, bo on był przez pewien czas szefem biura prasowego tejże prokuratury, rzecznikiem prokuratury apelacyjnej, później prokuratorem, a później warszawskim adwokatem, który otworzył kancelarię naprzeciwko Belwederu. I w tej kancelarii pracowała córka Andrzeja Leppera. I tego człowieka Andrzej Lepper uczynił powiernikiem swoich tajemnic. Mówił o nim mój przyjaciel, człowiek, któremu ufam jak nikomu innemu na świecie. Proszę Państwa, w swoich książkach opisuję pewną historię dotyczącą Ryszarda Kucińskiego. Ja ją przypomnę dla tych, którzy z Państwa ją znają, dla tych, którzy jej nie znają, opowiem tak, żeby zrozumieli, o co chodzi. Któregoś razu Olek Lichocki, ten były szef kontrwywiadu PRL, wywołuje mnie na spotkanie i podczas tego spotkania mówi o tym, że są materiały pokazujące, że Kwaśniewski, prezydent ten czas kłamie. Była to wiosna 2005 roku. Aleksander Kwaśniewski był prezydentem Polski. Pytano go o to, czy zna Marka Dochnala. Kwaśniewski mówił, że go nie zna, nie widział go nigdy, nigdy z nim nie rozmawiał, nigdy się z nim nie spotkał. Jednym słowem, że jest to postać mu całkowicie nieznana. Mówił o tym wielu dziennikarzom. I oto Olek Lichocki pokazuje mi zdjęcia, na których Kwaśniewski i Dochnal, wtedy oskarżony o wiele rzeczy, lobbysta, aferzysta i urzędujący prezydent i także żona prezydenta Jolanta Kwaśniewska, stoją razem na tych zdjęciach, piją szampana, klepią się po plecach, uśmiechają się do siebie. Zdjęcia mówią czasami więcej niż słowa. Olek mówi, że da nam te zdjęcia, warunkiem jest opublikowanie ich w poniedziałkowym Wprost, a rozmawiamy w piątek. Mówi, jeżeli nie opublikujecie, dostanie je ktoś inny. Jadę do Staszka Janeckiego i Marka Króla. Mówię, nie znamy motywów tego człowieka, ale jeżeli zdjęcia są autentyczne, to może warto. Oni mówią tak, jeżeli to prawda, jeżeli zdjęcia nie są falsyfikatami, publikujemy je. Motywów tego człowieka może nie poznamy nigdy. Warto publikować zdjęcia pokazujące, że urzędujący prezydent to łgarz. Publikujemy je w poniedziałkowym Wprost.
O 12 Kwaśniewski ma zeznawać przed komisją do spraw PKN Orlen, gdzie ma być pytany o kontakty m.in. z Markiem Dochnalem. O 10 jednak robi konferencję i mówi, że nie pójdzie na komisję, że po co ma tam iść, zaśpiewać, zatańczyć, takich użył słów, może Państwo pamiętacie. Jednym słowem postawił się ponad prawem, nie miał prawa nie iść na tą komisję, ale nie poszedł. Wszyscy zastanawiają się, dlaczego Kwaśniewski zareagował tak nerwowo, a my zastanawiamy się, ile razy jeszcze damy się ogrywać jak dzieci. Ktoś za naszym pośrednictwem chciał ostrzec Kwaśniewskiego, dać mu do zrozumienia, że jemu tam nie wolno iść. Nie wiem, dlaczego służby działają tak, że robią często coś na okrągło, ale tak robią. Nigdy wprost, zawsze przy pomocy szeregu ogniw pośrednich. My w tej sprawie mieliśmy być jednym z takich ogniw. Nam się wydawało, że złapiemy urzędującego prezydenta na kłamstwie, będzie mu ciężko przed komisją, a on po prostu na tą komisję nie poszedł, po tym jak zobaczył nasze zdjęcia. Opowiadam Państwu o tym w kontekście Andrzeja Leppera, dlatego że nie byłoby tych zdjęć i nie byłoby tej rejterady Kwaśniewskiego, gdyby nie Ryszard Kuciński, przyjaciel, załóżnik i powiernik wszystkich tajemnic Andrzeja Leppera. On nam te zdjęcia dał. On był adwokatem Marka Dochnala, ale przede wszystkim był człowiekiem WSI. On wykonywał polecenia takich ludzi jak pułkownik Aleksander Lichocki. On nam te zdjęcia przekazał na rozkaz, a później przekazywał nam wiele innych rzeczy. I takiemu człowiekowi Andrzej Lepper powierzył swoje życie. Powierzył mu swoje nagrania i swoje tajemnice. Najgorsze z możliwych miejsc. Równie dobrze mógłby je powierzyć generałowi Markowi Dukaczewskiemu z WSI, szefowi WSI. Proszę Państwa, Andrzej Lepper nie popełnił samobójstwa, tylko został zamordowany. Kto przeczyta tę naszą książkę, nie będzie miał co do tego żadnych wątpliwości. Czy wierzycie Państwo w to, że wersję prokuratorską na gruncie logiki i zdrowego rozsądku, że samobójca mógłby postępować tak, jak opisała to prokuratura? Według prokuratury Andrzej Lepper wziął krzesło, miał takie prywatne pomieszczenia w siedzibie samoobrony w Alejach Jerozolimskich. Tam była siedziba samoobrony, ale tam są też takie prywatne pomieszczenia z łazienką wydzielone tylko dla Andrzeja Leppera. Według prokuratury on wziął krzesło, zaniósł do tej łazienki, wszedł na to krzesło, założył pętlę na szyję, przytwierdził ją do haka, odepchnął krzesło i w ten sposób zginął. Policjanci z Komendy Stołecznej, którzy prowadzili czynności śledcze na miejscu, z którymi rozmawiałem, zabezpieczyli ślady. Okazało się, że z krzesła ktoś wytarł wszystkie odciski palców. Tam nie ma żadnych odcisków palców. Z pętli, którą Andrzej Lepper założył sobie podobno na szyję sam, ktoś wytarł wszystkie odciski palców. Innymi słowy, według prokuratury miało to wyglądać tak, że Lepper wchodzi na krzesło, wyciera z tego krzesła wszystkie odciski palców, następnie zakłada sobie pętlę na szyję, nagle sobie uświadamia, aha, nie wytarłem jeszcze odcisków palca z palców z pętli. Wyciera te odciski palców i dopiero wtedy popełnia samobójstwo. Brzmi groteskowo, prawda? Muszę Państwu powiedzieć, że jako niedoszły samobójca mniej więcej wiem, co czuje człowiek w momencie, gdy jest gotowy na śmierć.
Ja pamiętam, jak szedłem przed kościół świętego Stanisława Kostki, czułem się, jakbym lewitował. Nie istniała przeszłość ani przeszłość. Nic wokół mnie nie było widoczne. To po prostu taki stan jedyny, unikalny, absurdalny, jakby trudno go w ogóle opisać. Nie wyobrażam sobie, żeby w takim stanie największą troską Andrzeja Leppera na chwilę przed śmiercią było wycieranie odcisków palca najpierw z krzesła, a potem z pętli. Na miejscu zbrodni, bo tak to trzeba nazwać, policjanci zabezpieczyli tak zwane ślady traseologiczne, czyli ślady butów. Okazało się, że były dwie osoby, których personaliów nie ustalono w dniu śmierci Leppera w jego łazience. Twardy dowód, że były dwie osoby niedługo przed śmiercią Leppera w miejscu, w którym on zginął. Co robi z tym dowodem prokuratura? Odrzuca ten dowód, uznając, że skoro nie wie, kto zostawił te ślady, to się nie będzie tym zajmować. Nie wiem, czy Państwo widzicie ten absurd. To mniej więcej tak, jakby prokuratura odkryła, że jest przestępstwo, ale nie wie, kto je popełnił, więc się tym nie zajmuje. Przy takim podejściu wyjaśniane byłyby tylko te sprawy, w których sprawca przestępstwa przyznaje się do jego popełnienia. Na gruncie logiki i zdrowego rozsądku. Proszę Państwa, według prokuratury Andrzej Lepper dowodem na to, że popełnił samobójstwo, jednym z kilku, <clears throat> było to, że zamknął się od środka, a drzwi w jego pomieszczeniu prywatnym można było otworzyć z zewnątrz zamkiem cyfrowym. A nie można było otworzyć zamkiem cyfrowym, dlatego że w siedzibie samoobrony odłączono prąd. Innymi słowy, zdaniem prokuratury to, że Lepper się zamknął, bo zalegała z płatnościami, to, że Andrzej Lepper zamknął się od środka i jednocześnie nie działał zamek cyfrowy, to miało być dowodem na to, że popełnił samobójstwo, jednym z kilku. Ale w tym samym protokole, który zamieszczamy w książce Niebezpieczne związki Andrzeja Leppera, kto z Państwa będzie chciał, to może sprawdzić, że jest napisane, że gdy policjanci z Komendy Stołecznej weszli do siedziby samoobrony, to znaleźli na miejscu działający telewizor, dekoder telewizyjny, działało światło, klimatyzacja i komputer stacjonarny. Żadne z tych urządzeń nie działa bez prądu. Na gruncie logiki zdrowego rozsądku można sobie zadać pytanie, a więc był ten prąd, czy go nie było? Oczywiście był, bo gdyby go nie było, to żadne z tych urządzeń by nie działało. Był nielegalny. Panowie z samoobrony zrobili sobie tak zwane nielegalne dojście prądu. Ale przecież dla prokuratury nie powinno być istotne, czy prąd jest legalny, czy nie. Tylko czy był prąd, czy nie było. Bo jeśli był, to można było otworzyć zamkiem cyfrowym, jak ktoś znał kod, drzwi do pomieszczenia prywatnego Leppera. Jeśli go nie było, to nie można było otworzyć. Proszę Państwa, co robi z takimi argumentami prokuratura? Ma zaświadczenie zakładu energetycznego, że prąd został odcięty. Uznaje zatem, że prąd został odcięty.
Ale przecież to jest absurd. Bo jeżeli prąd został odcięty, to jakim cudem działały te wszystkie urządzenia, które nie działałyby bez prądu? Nie wiem, czy Państwo widzicie te absurdy. Myślę, że są widoczne nawet po płytkim namyśle, bo przecież one pokazują, że prokuratura w tej sprawie brała tylko to, co pasowało jej do tezy o samobójstwie. Od początku. Czy Państwo uwierzycie, że w tej sprawie zaszedł kolejny przypadek, polegający na tym, że nastąpiło awaria miejskiego monitoringu w momencie, gdy Lepper umierał i nie można było sprawdzić, kto wchodzi i kto wychodzi z siedziby samoobrony. Akurat w tym momencie, podobnie jak w hotelu Ukraina w Łucku. Takie przypadki. Prokuratura tłumaczyła, że sprawą zajęła się w poniedziałek, choć śmierć nastąpiła w piątek, bo w weekendy prokuratura nie pracuje. Proszę Państwa, pytałem dwóch prokuratorów krajowych. Pytałem Andrzeja Witkowskiego, kilku innych. Wszyscy mi powiedzieli, że to jest bzdura. Jeśli idzie o śmierć człowieka, najważniejsze są pierwsze godziny. Po paru godzinach już pewnych sytuacji się nie odtworzy. Na przykład pawulon w krwi człowieka utrzymuje się 12 godzin. Jeżeli się zaniecha prowadzenie śledztwa o 3 doby, to to jest coś więcej niż błąd. To tak jakby komuś zależało, żeby pewne sprawy nigdy nie wyszły na światło dzienne. Nie jest.